Siemanko, czyli witajcie w kolejnym autodetailingowym odcinku, moi drodzy. Dzisiaj mamy test Liquid Coat, czyli naszego produktu do zabezpieczenia lakieru, który nie jest w formie ceramicznej, tylko w formie syntetycznego sealantu do lakieru. Sprawdźmy dzisiaj jego hydrofobowość, jak się zachowuje wizualnie, czyli mamy tutaj porysowaną maskę pojazdu, no a jakby innego jak BMW E92 w kolorze prawie że czerwieni, można powiedzieć lekkiego kasztanu, no takiego burgundowego pojazdu naszego. Nie jest to lakier, który aktualnie jest zadbany, dlatego że jest przygotowany, moi drodzy, bardzo restrykcyjnie co do odcinków z pielęgnacji pod kątem korekty lakieru, a właściwie regeneracji. Przejdziemy zatem do nałożenia na prawą stronę i porównamy sobie, jak na lewej stronie prezentuje się lakier, jakie będą różnice i co możemy uzyskać i czy ogólnie warto jest stosować ten produkt. A więc, moi drodzy, przechodzę do aplikacji ekonomicznie, kilka kropel, rozłożę sobie produkt na tej części maski. Czego możemy się spodziewać na porysowanej masce? Lekkiego przyciemnienia, podbicia połysku i oczywiście zabezpieczenia w formie hydrofobowej powłoki. W przypadku tego produktu również wykonuję test palca, czyli będziemy czekać w granicach 10-15 minut. Jeżeli powłoka pod palcem nie będzie nam się ciągnąć, będzie możliwa wtedy do dotarcia. Tak jak widzicie, sama aplikacja jest bardzo przyjemna. Użyłem dosłownie 3 kropli. Możemy również maszynowo ją aplikować. Czyli mięciutki pad, maszyna typu chociażby Dual Action, rotacja oczywiście też, najniższe obroty i delikatne wtarcie, pozostawienie do wyschnięcia i oczywiście ręczne dopolerowanie, moi drodzy. Dosłownie tutaj dam sobie praktycznie nic. Bardzo dokładnie, moi drodzy, chciałem to zrobić. Jest zrobione bardzo dokładnie. Również też jak najmniejszą ilością produktu. Więc kilka kropel wystarczyło na pół maski, więc na cały pojazd.
Tej aplikacji nie trzeba było wykonywać dużo, więc produkt jest wydajny. Odczekamy teraz chwileczkę i przechodzimy zaraz do polerowania i testu hydrofobowości. A więc, moi drodzy, przechodzimy do dotarcia. Używam do tego naszej miękkiej, bezszwowej, swag detailingowej mikrofibry, którą możecie również zakupić u nas na sklepie i spieszcie się, dlatego że transport jest coraz droższy i ceny niebagatelnie będą wzrastać cały czas. Przechodzimy do dotarcia, robimy test palca, tak jak widać powłoka się nie ciągnie. Dotarcie jest po prostu banalne. Odpowiedniej jakości mikrofibra. Zmienię jej stronę. Właściwie nie ma co tutaj już, moi drodzy, docierać. No i teraz patrząc na lewą i prawą stronę, aż pozwolę sobie lekko zrzucić mój okular z daleka. Lewa strona jest przyciemniona, jest głębszy ten obraz lakieru, to znaczy jest on kilka tonów ciemniejszy względem prawej, bardziej wyblakłej strony. Czyli dosyć mocno natłuściliśmy lewą stronę, przyciemniliśmy. Jest ona przyjemna w dotyku, gładka, a tu mam, aż słyszycie, że jest tempa. Tutaj takiego dźwięku nie ma. W dotyku również czuć, że powłoka znajduje się na całej jej powierzchni. Czy było do dostrzeżenia to, że lewa strona jest ciemniejsza? Muszę zobaczyć jeszcze, moi drodzy, jak to z daleka wygląda. Zobaczmy jeszcze po zerwaniu, moi drodzy, komisyjnie tutaj taśmy. O. I macie tutaj przejście bezpośrednio lewa strona do prawej. Bardzo mocno porysowany lakier z osadami mineralnymi, a jak świeżo wygląda z lewej strony względem prawej części.
A więc, moi drodzy, tak się prezentuje produkt. I zobaczmy jeszcze na formę hydrofobowości. Mogliście ją zresztą ostatnio zobaczyć na naszym odcinku z polerowania, dlatego że była to ostatnia warstwa zabezpieczająca efekt na naszym Nissanie Primerze Czarna Maska. Więc jak nie widzieliście tego odcinka, zachęcam Was, żebyście sprawdzili, dlatego że naprawdę jest tam niesamowita metamorfoza. No nie da się, moi drodzy, ukryć, że hydrofobowość jak najbardziej występuje. Woda się nie trzyma, spływa dosyć, można powiedzieć, sprawnie i szybko, a mówimy tutaj o masce, która nie jest elementem pionowym, więc jak na tak szybką aplikację, piękne przyciemnienie i efekt hydrofobowości, to naprawdę jest to produkt, który łączy kilka najważniejszych cech dla większości miłośników dbania, można powiedzieć, takiego bieżącego o swój pojazd. Tak jak widzicie, zero korekty lakieru, po prostu szybkie mycie, zabezpieczenie i mamy spokój na kolejny okres, do kolejnego detailingu. Tymczasem, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że będzie przydatny w Waszym własnym autodetailingu. Nasz produkt jest już dostępny na swagdetailingshop.pl. Chcecie nas wesprzeć, chcecie kupić dobry produkt, zapraszam Was. Są to profesjonalne, ekskluzywne kosmetyki detailingowe, które pomogą Wam w Waszej pielęgnacji pojazdów. Do zobaczenia do kolejnych autodetailingowych produkcji. Wciśnijcie łapkę, subskrypcję, komentarz, sprawdźcie nasze social media, Instagram, Facebook i do zobaczenia do kolejnych odcinków Detailingowe Świry. Siemaneczko, cześć i na razie.